Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie. Magdalena Rutkowska i oczywiście mój kanał Tarot i Magia. Witam Was w energetyce na środę 21 maja 2025 roku. 21 oczko, 21 trójka, więc musi być miły, słoneczny, radosny dzień, dobry do relacji międzyludzkich, rozmów, spotkań. To z samego dnia, natomiast sam 20.05 2020, 21.05.2025 daje nam, kochani, ósemkę. Zaraz zobaczymy, jakie aspekty planet, ale z tego, co pamiętam, to chyba żadnych szczególnych nie było, więc jeżeli nie ma żadnych szczególnych aspektów, takich szybkich, to można powiedzieć, szczególnie z Księżycem, niektórzy nazywają to jako pusty bieg Księżyca i to rzeczywiście się nazywa pusty bieg Księżyca, inaczej jałowy. I niektóre źródła mówią, że wtedy nie warto niczego rozpoczynać i po części się z tym zgadzam, ale moja teoria i nie tylko moja jest taka, że jeżeli nie ma ani dobrych, ani złych aspektów, to tak naprawdę wiele od nas zależy, jaki będzie ten dzień, co nam przyniesie, na ile my swoje indywidualne predyspozycje, uwarunkowania będziemy umieli pchnąć do przodu, żeby coś fajnego zdarzyło się w naszym życiu, tak? Więc myślę, że tak trzeba traktować. Z całości ósemka, czyli generalnie dobry czas do różnego rodzaju planowania z rozsądkiem i mądrością i zgodnie z prawdą i tym, co czujemy, czego chcemy. Dobry do różnego rodzaju uporządkowania wszystkiego, ale też spraw związanych z papierami, urzędami i dobry do różnego rodzaju ruchów finansowych i zawodowych. Zobaczymy, co w aspektach planet. Tak jak mówiłam, Słońce w dalszym ciągu oczywiście od środy w znaku Bliźniąt, wszystkiego najlepszego bliźnięta, Księżyc w znaku Ryb, czyli nas uwrażliwia, ale też daje nam bardzo dużą intuicję. No i co to wszystko mówi? No to w tych planety, Słońce, Księżyc w znakach zmiennych zachęcają do tego, żeby Jak gdyby być rzeką, płynąć, tak? Coś wychodzi, robić, coś nie wychodzi, nie robić, tak? No i mieć otwarty umysł. No i to tyle, bo tutaj nie mam nic więcej, słuchajcie, do powiedzenia, bym musiała wymyślać, ale mogę wyciągnąć dla Was karty Golden Universal Tarot i już wyciągam. Zaczynamy dzisiaj od byka. Co dla byka na środę? Dla byka na środę karta Kapłan. Bardzo dobra, bardzo silna karta, przepełniona mądrością i mądrym spojrzeniem na rzeczywistość, również mądrymi decyzjami. Więc jeżeli byki miałyby podejmować jakieś decyzje w środę, czy mogą, tak, mogą, powinny one być mądre, ewentualnie radzić się specjalisty w danej dziedzinie. Co dla bliźniąt? Dla bliźniąt przepiękna karta moc, uwielbiam kartę moc. Karta moc mówi, bliźnięta, jeżeli macie cel i nawet 100 osób wam powie, puknij się w głowę, co ty sobie wymyśliłeś, wymyśliłaś, ale ty chcesz to osiągnąć, nie ma możliwości, żebyś tego, droga osobo spod znaku bliźniąt, nie osiągnęła, nie osiągnął, jeżeli oczywiście wiesz, co chcesz i skoncentrujesz na tym energię, nie będziesz jej rozpraszała, rozpraszał, tak? To jest też karta, która zachęca do wysiłku fizycznego. Przepraszam, tylko powiem dziecku, że mam energetykę. Jakub, mam energetykę, zadzwonię do ciebie po energetyce. Słucham? Kuba pozdrawia Państwa, którzy oglądają teraz energetykę. Bardzo piękne pozdrowienia. A ty, Kuba, masz, bo to jest pod znaku bliźniąt, a jestem teraz w znaku bliźniąt, wyszła dla bliźniąt karta moc. Później opowiem więcej. Teraz kończę, żeby nie przez telefon gadać, a do Państwa mówić. Pa, kochany, cześć. Już przepraszam Państwa, ale nawet jak mam wyciszony telefon, a syn dzwoni, kto był u mnie na kursach, to wie <laughs> i wtedy muszę cukiereczki wyjmować albo ciasteczka, bo jak komuś na kursie u mnie zadzwoni telefon, no to właśnie w ramach przeprosin musi coś słodkiego przynieść i mi, pomimo że mam wyłączony, to jak dziecko dzwoni, to telefon dzwoni. Dobra, idziemy dalej. Co dla raka? Dla raka mamy czwórkę pucharów. Czy czwórka pucharów jest dobrą kartą? Dla mnie trochę bez energii, dla mnie bardzo często bez energii, zresztą widać na tej karcie. Z dobrych rzeczy to ktoś może być w swoim świecie, w swoim problemie, w swoich marzeniach, tak? Ale Najczęściej jest to troszeczkę takie odrealnione, ale nie albo do końca niemożliwe do zrealizowania. Więc jeżeli potrzebujecie raki pobyć, czy w problemie, czy w jakiejś dobrej rzeczy, bądźcie, ale też żyjcie prawdziwym życiem. Co dla lwa? Dla lwa piątka pucharów to jest karta rozczarowań uczuciowych, czyli z niektórych spraw będziecie zadowoleni, z niektórych nie. Na pewno nie rozmawiać na ważne tematy uczuciowe, nikomu się nie oświadczać o rękę, nie prosić i uważać się, żeby z normalnymi partnerami, takimi, z którymi jesteście na co dzień, żebyście się nie pokłócili. Co dla panny? Dla panny król buław, czyli nie jedna panna będzie chciała pokazać swoją siłę i pokazać, kto tu naprawdę żyje. Dużo emocji, należałoby nad nimi panować i uważać troszeczkę na układ krążenia. Co dla wagi? Dla wagi mamy bardzo sentymentalną kartę, szóstkę pucharów. Szóstka pucharów mówi, no możecie wspominać, możecie się rozmarzyć, możecie w myślach powracać do pięknych, beztroskich czasów. Dobrze by było poglądać stare zdjęcia, dobrze by było skontaktować się z kimś z przeszłości, dobrze by było odwiedzić miejsca, w których czuliście się wspaniale. Co dla Skorpiona, eremita, inaczej pustelnik. Eremita mówi, nie świat zewnętrzny ważny, a świat wewnętrzny, zarówno pod względem duszy, jak i zdrowia fizycznego. Zadbajcie o siebie. Nawet jeżeli nie jesteście w najlepszej formie takiej psychicznej, przeanalizujcie dlaczego, zmieńcie to i idźcie do przodu, rozświetlając swoje życie latarnią. Co dla strzelca? Dla strzelca siódemka pucharów. To bym chciała, to bym chciała, tamto, tamto zrobię, tamto, to kupię, albo może jeszcze co innego, przemaluję, nie przemaluję, zadzwonię, nie zadzwonię, powiem o tym, o tamtym, 155 rzeczy i czas przez palce może przelecieć. Do artyzmu, do ezoteryki dobra karta. Co dla koziorożca? Dość ciężki dzień. Koziorożce oczywiście będą szły do przodu, ale mogą być zmęczone. Co dla wodnika? Dla wodnika giermek buław, czyli sprawy związane z dzieckiem, dziećmi, zwierzętami mogą być ważne, ale również z waszymi emocjami i instynktami. I nieraz emocje mogą być silniejsze niż uczucia i rozum.
Byle was nie zaprowadziły w kozi róg. Co dla ryb? Dla ryb karta wisielec. Wisielec mówi: zwolnij tempo, spójrz do środka, do swojej duszy, do swojego serca. Czy jesteś ze wszystkiego zadowolony, zadowolona? Może trzeba coś przemyśleć, wstrzymać, a później zmienić. Uważaj też, żeby pieniążki z kieszonek tobie nie wypadały. I baran, dla barana szóstka denarów, karta dobrego targu, karta dobrej transakcji, karta dobrej wymiany energetycznej. Im więcej dasz, tym więcej do ciebie przyjdzie, nie muszą być to pieniądze. W tym dniu pracujcie nad równowagą na każdej płaszczyźnie życia. Kochani, to wszystko. Ja ogłaszałam wcześniej, co prawda powinnam na początku to powiedzieć, bo końcówek to w zasadzie nikt nie ogląda. Jak oglądacie końcówkę filmu, to napiszcie, oglądam, żebym wiedziała, czy ktoś w ogóle ogląda końcówki filmów. Bo ja miałam robić webinar 27 po Dniu Matki Maja na temat i Matki Ziemi, ale też Matki naszej fizycznej. Dużo różnych ważnych rzeczy związanych z relacjami, nawet jeżeli mieliśmy bardzo trudne te relacje, żeby je choć w jakimś małym stopniu, mam nadzieję, że nie tylko w małym, ale w dużym przerobić. Pewnie to będzie, ja co prawda w rozjazdach, ale może właśnie, może pod filmikiem na czwartek w końcu napiszę to ogłoszenie parafialne, że można się zapisywać. Kochani, dziękuję, pozdrawiam, do widzenia, do zobaczenia.